Znowu do przyciszenia.
Ja mówię normalnie teraz.
O nie, nie, nie.
Nie krzyczę, nie, ten, nie mówię głośno.
Nie, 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 nie. Ty normalnie mówisz tak, jakbyś nie chciał w ogóle, żeby osoba, która siedzi za tobą, cokolwiek usłyszała.
Nie, ja teraz mówię tak jak cały czas mówię, zawsze.
<laughs> O kurwa, nie. Ja pierdolę.
Uuu.
Znowu dźwięki.
Dobra, idziemy tutaj od razu.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Poczekaj, bo jestem daleko. Bo dźwięki mi się wykrzyczyły.
O, ta jest.
To jest?
Kurwa, nie matriarszka, tylko ta. No ta, ten duży boss jest.
Matka, czy jak jej tam jest? O, ten...
Ta, no jest na matce.
Ty widziałeś tego wielkiego, co chodzi? Tam daleko? O, jest kurde.
Ta, no, ten baron.
Znaczy cesarz podobno.
No ale to będzie jakiś event na pewno.
O, tak.
Baron widziałem. Będzie ten. Będzie kurwa event z tym na pewno. Idziemy tam i szukamy tego. Szukamy wejścia do skrytki. Ono jest przy jakimś głównym wejściu, tylko nie wiem z której strony. Właśnie, czy to jest z tej, czy z tej. To będzie pewnie dużo ludzi.
Otwieramy to.
Czerwony ten. A kawa jest do czegoś potrzebna?
Kawa? Chyba nie. Chyba nie jest do niczego.
Czok do strzelby, uuu. Chcesz czok do strzelby?
Nie, nie potrzebuję.
Trójkę? Czy nie?
Nie używam strzelby. Ja ogólnie teraz... Ciężko opisać. Szukanie sondy, mam jakieś punkty za to. Okay. Znajdź, szukaj dowolną sondę, ok, jest wykonane zadanie. Bardzo. O, tutaj masz opuncję, potrzebujesz?
To elegancko. Nie, opuncji nie.
Już po.
Potrzebuję grzyby i morale chyba. Są ludzie tutaj w środku.
No poczekaj, ja mam 5.
A to jest... No. Ja idę powoli, będę na ciebie czekał. I to jest gdzieś tutaj to wejście. Chyba tutaj.
Poczekaj, poczekaj chwilę, poczekaj, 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 bo ja cię ogłosiłem, ściszyłem grę. Cię słyszę bez niczego, ale tu się...
Dobra, czekam na ciebie z wejściem.
Ja nie mam zbalansowanego. A słyszę ich w środku?
No chodź. Tam chyba na górze gdzieś są.
Takiego wielkiego.
To jest tutaj chyba. No, to jest tutaj. Dobra, łażimy. Zamknij drzwi jak są od razu.
Miałeś zamknięcie, kurwa, koło siebie.
Nie widziałem, muszę klikać.
No.
A no tak.
Klucz do włazu łupieżcy.
O, no to do wyjścia. Dobra, mam coś różowego.
La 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 la.
To jakaś mina zjebana.
Lina, jebana.
To Jelina.
Coś ciekawego.
Przepraszam, lina. Jakaś żarówka podobno.
To Jelina.
Trzyma się po coś żarówka.
To Jelina.
Wiesz po co?
<clears throat> Coś widziałem, że potrzebne do czegoś było. I co, trafiłeś coś? Tutaj stąd?
Nic specjalnego. Czekaj, ja wywalę opuncję.
Części gumowych nie zbierasz?
O?
Najpotrzebniejszy materiał. Części gumowe.
No, musiałem ten mi minąć, bo już próbuję znaleźć opuncję, wywalę, wezmę sobie żarówkę.
Widzę, że nie zebrałeś.
Ja gdzieś czytałem, że żarówka jest potrzebna. Ale nie wiem do czego.
A działa. Oczy widzisz światło strony.
Czekaj, ja mam jakieś miny, ja chcę je tutaj poustawiać. Granaty próbowałem. O. Już ten. A to nie jest ten.
Zobacz.
A to są granaty jakieś, dobra. Co chuj. Minę mam. Używać minę czy zostawić?
Nie wiem, no rób co chcesz, no to
No. Na razie zostawiam.
Co by tu rozwalić? Części mechaniczne. Klucz.
O, nad nami są.
Zagujemy klucza,
Tak, no. O. Nie potrzebujemy.
Gujemy tylko klucz.
Nie potrzebujemy.
Klucza. A klucz.
Blueprint Bettina, o kurwa, ale trafiłem.
Fajnie.
O kurwa, no to zajebiście.
Ja czytałem.
Jakbyś miał jakiegoś kiedyś blueprinta, co masz, wiesz, podwójnego, to weź mi daj.
Tak, to ci dam, no, to oczywiście, oczywiście.
Bo to się rzadko trafia.
Ale trafiłem, o chuj. To patrz, zobaczcie, gdzie jest skrzynka ukryta, żebyś wiedział na przyszłość, patrz. Ona była ukryta, tutaj.
Jest tu ktoś?
Gdzie? Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie skąd?
Tu, tu, winda. Tu.
Stał, ja się leczę. Znajduję chyba teraz.
Uciekł, uciekł.
Dobra. Reload i healing i ten. Wiecie.
Poczekaj, tam jest, tam, nie, tam się napieprzają z innymi, nie wchodź tam.
Dobra, dobra, spoko, spoko. Ja tu patrzę, bo tu jest gościu od razu.
No, no.
Ja granat tam rzucę, jak dorzucę.
Ja wyjebałem amunicję.
Dobra, rzuciłem. Rzuciłem granat jakiś.
Ja wywaliłem amunicję. Leon.
Rzucałem granat, uważaj.
No, no.
Ja Ma? On umarł, okej?
Tak, no.
Uważaj! Kolejny granat.
Cofnij, cofnij, cofnij.
Nie wiem, co to jest za
Okay?
O, to trujący chyba.
Nie, to jest pupa. Nie idź tam. To jest pupa. O, tak kopali.
Plecy, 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 plecy. Czy góra, góra, co nie wiem.
Idę, idę, idę.
I to to.
To chodź stąd, uciekamy stąd, chodź.
Nie wiem skąd. Góra, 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 góra skądś.
A, tutaj, stąd, dobra, okej. Dostał. Mocno.
No, ja mam loła, nie? Ja mam potrzebuję. Ale czekaj, bo oni zaraz przyjdą z tych schodów, nie? Skąd przyjdą?
Znaczy, to nie schody, tylko winda.
Ja bym stąd poszedł w ogóle, bo my nie mamy pozycji na nimi.
No.
I tylko...
Ej, poczekaj, nie, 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 poczekaj, ja tu mam minę, ja tu minę pierdolnę. O. Dobra, mina leży.
No.
A, to no tak działa, o kurwa.
To była bomba.
To ciekawe.
Dobra, chodź, bo my się tylko tutaj wyrobimy z nimi.
To możemy stąd iść. Na inną lokację.
Bo oprzyj się, misiu.
To była bomba.
To, czekaj, to nie ma sensu skakać.
To była pupa. To była pupa.
Potrzebujesz bandażu albo coś? Ja mam.
Nie, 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 ja mam te zielone i
Użyj sobie, żebyś miał full.
pozbierałem od tamtych.
A ja mam.
Misiu, ja cię nie słyszę, gwiazdko. Idziemy do góry? Tędy?
Nie wiem.
Nie, oni ten.
O, to są strażnicy, to jebać. My nie mamy tam klucza, tak czy siak. Tam nie było gadki, od razu prosto, prosto strzał. Czemu ty masz z lewej strony ten mikrofon przy życiu masz wyłączony, widzisz? Są tu, schody.
Mam włącz. Ej, są. Zabiję! Nie, nie zabiłem. Jeden po kewie.
Idą kulę znowu.
Oni są low, oni są low w chuj. Ja ich dojeżdżam.
Nie, lepiej nie. Znowu.
Ale to teraz już nie będą low, no. No, się wyleczyli.
Dobra, uleczyli się, uważaj, uważaj, uważaj. Granat, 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 granat.
Znowu to samo uleci. O, góra, bomba była.
A to ja sam dostałem, pozdro.
Dobra. Chodź, bo oni zaraz nam przyjdą z drugiej strony.
Taki.
Daj mi sekundę, ja sobie zrobię te bandaże. Dobra, mam. Kurwa, ale mieli już low.
I tu mogą, oni tu przyjdą zaraz, zobaczysz.
Którędy? Mówisz, że nie przyjdą?
Bo oni mogą przyjść dołem, albo tak jak znają miejscówkę, to wiesz. Ja bym stąd poszedł w ogóle.
To on idzie górę.
Bo nie mamy ani pozycji nad nimi, ani nic.
Chodź, tutaj chodź, bo tutaj wiem, że jest skrzynka. Zobaczymy, czy ten... Tutaj jest skrzynka normalnie z bronią. Zobaczymy, czy ją zabrali. Ej, lecą tutaj trolką. Zabili się. Coveruj mnie, ja ten. Ja otwieram coveruj.
La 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 la.
O, jest. Z dwóch stron. Lewo, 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 lewo. Dwóch było skampionych.
Dwóch tu jest. Bez sensu.
Co bez sensu? Że wchodziliśmy tam, czy co?
Tak.
To mogliśmy mówić, że nie weszły.
No nie, no to teraz już to bez sensu, bo tam nie masz ani opcji zaskoczenia, ani nic, bo jest otwieranie, wiesz.
Ja dostałem od razu na pizdę, także
Ja widziałem tego po prawej, nie widziałem tego po lewej.
mogłem nawet nie strzelić. No. Ja tam i tak jestem zadowolony, bo mam tą Bettinę.
Ujowo.
Ciekawe co... Chuj, zagram sobie nią. Co to jest? Moja A to jest ciężka amunicja jakaś w ogóle, to nie. Zagram tygielkiem, a co to? Dobra. Tłumik do strzelby mogę przetworzyć.
Dobra, biorę jeszcze raz klucz do tego, bo mam znowu ten sam klucz.
La, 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 la.
Weźmiesz ten do wyjścia, ten włas?
A, go straciłem. Bo miałem pierdołę, który...
No to kup w tym. To kup w tym, w sklepie za 9000.
Mam ile koszt... No ja mam 2869.
Aha, to ja kupię, chyba że już go nie mam.
Na, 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 na.
Gdzie on jest? Biuro ochrony. Już go kupiłem, ale mogę zrobić.
Wszystko mi się pokończyło. Mi to...
A właśnie, miałem ci się zapytać, czy masz... O dobra, robię go, bo mam rzeczy. <clears throat> Miałem ci się zapytać, czy masz coś, żebyś mi dał.
Była Morela.
Czego sobie zrobiłeś? Nie, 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 nie morala. Nasze morale też jak chcesz, możesz dać. Bardziej mi chodziło o... Daj mi sekundę, tylko sobie zrobię te bronie i ci powiem. To... Dobra. To będziesz potrzebował sam na pewno.
Yes? Our scouts have reported.
Też nie.
Pick a hatch and patch it up.
Moduł impulsowy skoczka masz jeden?
We need them.
Bo bym potrzebował.
Nie widziałem nigdy czegoś takiego, nawet nie przeczytałem.
Dobra. I dwa odczynniki laboratoryjne potrzebuję. Masz?
Nie, na pewno nie mam.
Dobra, okej.
Nie mam, bo też gdzieś słyszałem, bo ty...
A dwie komory szperacza?
Ja sam chyba potrzebuję 5. Coś, bo sam nie mam.
Dobra, okej. Dobra, to lecimy na tą zaporę jeszcze raz spróbujemy.
Czekaj, bo ja muszę, kurwa. Uj, lecę na darmowym teraz.
Może będzie jakiś ból.
Jebać, lecimy.
Dobra. Ale to masz bardzo mało rzeczy w ogóle, że na darmowych tak ciągle grasz. Ja już nie pamiętam, kiedy ostatni raz na darmowym grałem.
Mhm. No widzisz. Non stop, wiesz. No, wiesz. Kwestia tego, że to nie widzę sensu. Raz, że bardzo mało rzeczy, które bym chciał wrzucić do tej jednej kieszonki, czy tam do dwóch, jak się już ma lepszy plecak. A dwa, no stop mi ktoś zabija. A z tym, jak to już spotykasz na starcie, to nawet się nie pierdzielisz, od razu ładujesz. I tyle.
O, blisko jesteśmy. Mamy najbliższego respa, dawaj. Od razu prosto tam.
Super.
Nie ma bliższego respa do tej lokacji.
Super.
Także ewentualnie nam na plecy wiadą.
O, ląduje, wie one.
La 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 la.
Nie mogę cię.
Mam pomysł. Ten latel cię bawił.
Tak, no.
To był latel. Daj mu tylko bawi.
Nie było tutaj, nie?
Kończycie.
To było z drugiej strony. Gdzie to było?
Ja nie mam pojęcia, to nie było sobie, bo my z tej strony wyszliśmy.
To chodź, to jak wyszliśmy, to wejdziemy tam i znajdziemy to.
Ej, nie tak było otwarte. O, nie było otwarte. To nie było.
Kurwa, nie pamiętam, gdzie to było.
O, ja na dół.
Ty się walisz?
Nie, no z tymi botami, nie?
Kurwa, nie pamiętam, z której strony się wchodziło.
Ja też nie wiem, gdzie to było. To tu było? Nie, to nie było tu. Poważnie. No bo ja mam tą miejscówkę, gdzie było to miejsce niby, co miałeś.
To było te.
Ale tu nic nie ma.
Lecimy.
A jest.
Uważaj, uważaj. To jest ten pistolet najlepszy.
Żaden blueprint, tylko kurwa, te części metalowe. Tak?
A to otwarte już?
Zaawansowane, no co?
Otworzyli to już?
Nie, mówię o tym pojemniku, co było, wiesz, o tym.
Aha. To uważaj, bo to jest gościu z bardzo dobrym pistoletem.
Nic. Gdzie ty jesteś?
Tu na.
No tutaj naokoło co wchodziliśmy.
Widzi ją jego całkę.
Otwieram tutaj, bo to chyba było tutaj.
Nie ruszaj się już. To ci będzie malać.
To nie to, ja
Oj.
To nie było to.
pierdolę.
Na naszym piętrze po drugiej stronie są.
Weź gościa?
Tak.
Dobra, idziemy dalej.
O, już. O, serio wie.
Tu jest coś do otwarcia. A to też nie jest to. O.
To jest to. A nie, to nie to.
Ja, dobra.
My zginiemy zaraz w plecy od tamtych.
Zginiemy. Tylko uważaj, bo tam ci mają dobre pistolety, nie?
No, ale mówię ci, że my zginiemy zaraz.
Jest, jest! O tutaj, tutaj są na wejściu.
No, mówiłem ci. Mówiłem.
Dostał głowę. Ma zero. Zero ma.
Nie podchodź, bo ja mam... Nie pod...
O, i ty.
Ja się leczę.
No. Granat leci.
Ucieknie, jak dasz radę. Ja się leczę.
Idą do mnie.
O, nie, nie widzę cię.
Dobrze, misiek.
Dobra, ja się uleczyłem. Idę z drugiej strony.
No ja nie żyję. Tyle jest grania w tą grę. Powaga, ja odinstaluję, to jest jeden z gorszych zakupów, jakie ja zrobiłem, kurde, z grami, nie?
Co ty gadasz? Fajna jest gra.
Poważnie. Tyle fatalnie się w to gra.
Mi się podoba.
Fatalnie.
Tylko ty jeden. O, na komu.
Fatalnie. To jest z pół roku i tej gry nie będzie, nie?
Tak?
No, zobaczysz.
Ja jednego zabiłem.
Pół roku i tej gry nie będzie.
I just treated one of You're likely going there to do your own thing.
You're one of the new arrivals, right? I need a volunteer to test out this upgraded Faro. Should cut through Ark plate. This Faro.
I heard rumors about some signal Shani picked up. Ark is excellent.
Co robi?
Mhm.
No myślę, że przetrwa. Fajna jest gra. Trzeba trochę powalczyć.
Ten inny kolor. Tak. Nie, to jest klikane.
Sposób grania ma się nijak do tego, co ta gra niby sobą przedstawia. Jest ludzkość kontra maszyny, którzy razem są w jednej społeczności. Wiadomo, jak to jest świat, od czasu do czasu znajdzie się jakaś menda, która po prostu zabije innego, żeby wziąć jego lód. Ale tu polega to tylko i wyłącznie na tym. My równocześnie możemy się położyć i 10 minut czekać na wyjściu i tyle. I będę miał lepszy lód na pewno niż chodząc po...
Racja.
i zbierając. Po prostu poczekać, zostaw. Po prostu mogę sobie leżeć, zostaw mi się. Po prostu siedzieć i czekać, aż ktoś inny zlutuje. No.
Tu idzie, to dół, tu idzie, tu lewo, to idzie lewo, to idzie.
Mogę sobie wziąć, nie wiem, lepsze po prostu bronie, żeby szybciej dobić dwójkę, ustawiać miny, bo już się miny ustawiają koło tego, koło ekstrakcji, dobić pistoletem, dziękuję, do widzenia. I tak w kółko.
Ready?
Tak można grać tą grę. I teraz siedzieć w krzaku, położyć sobie dwie miny, dziękuję, do widzenia.
Bardzo fajna jest. Mi się bardzo podoba.
To umrze tak szybko, że ja pierdzielę, nie?
Nie jest to po prostu, że ci się nie podoba?
Nie, nie, bo mi się bardzo podobała, ale nie w sposób, jaki jest w tym momencie. Że dosłownie nie ma czegoś.
Mi się nie podobało, jak było tak, że gadałeś do ludzi i wszyscy byli friendly. To mi się nie podobało.
No
Teraz jest ze skrajności w skrajność to poszło.
ale to nie jest, wiesz, że po prostu coś jest.
Nie ma złotego środka.
Nie, po prostu tam ci ludzie walą. Tu nie ma nawet chwili, żeby, wiesz, to po prostu, mówię ci, możemy sobie siąść 10 minut i czekać przy ekstrakcji i wyjdę na tym lepiej niż 10 minut lutując i ten, nie?
No to jest prawda, no niestety. Dlatego może trzeba zmienić po prostu podejście grania, żeby bardziej być ostrożnym, a nie, wiesz, jakiś skrajnie ostrożny.
Ale co to zmienia, jak walisz się z maszynami, a walą cię w plecy?
Tam już.
To jest, że to po prostu nie trzyma się kupy. To nie jest, nie wiem, Escape from Tarkov czy coś, że po prostu tam kogoś widzisz, to praktycznie zawsze zabijasz. Tam chodzisz, widzisz typa, odwalasz, bierzesz jego rzeczy, bo na tym to polega. A tu typowo, tutaj, nie wiem, ten kto coś znajdzie, jedną rzecz na milion, milion wyjść, wrzuci do swojej bezpiecznej kieszeni, a ty poniesiesz rzecz, którą możesz uzbierać w 5 minut. Tutaj centralnie nie masz nic, co by dało ci, nie wiem, ekstra coś, że zabijasz non stop kogoś, no. Nie ma czegoś takiego.
O, już jest obok ciebie. I robił ili.
Trzeba spróbować tam otworzyć to.
I idziemy trzeci raz pod rząd na miejsce, gdzie nas dwa razy się wyjebaliśmy. To jest genialny moment, idziemy po raz trzeci.
Znaczy, raz się wyjebaliśmy ze złego pola, a drugi raz, to nie wiem, ja prawie z nim wygrałem 1 na 2.
O to dużo. Mnóstwo. Niedobrze.
Co to jest?
O chuj, no to elo. Chowaj się. Ja chyba zginę.
Babi.
Ja się chowam w krzakach.
Tylko nogę.
Jak coś, to ja cię podniosę, nie? Bo to straci, wiesz, zainteresowanie tobą.
Dobra. Ja uciekam. Może przeżyję. Czy uciekłem mu? Czy na ciebie się przeniósł? Gotowy uciec?
I ja tutaj omini...
A dobra, jest. We mnie strzela.
Co?
We mnie strzela, no.
O.
Widzisz.
Ja spierdolę. Tego nie widzę nawet teraz.
Wywalić. Zostaję skądś, nie wiem, czy gość jakiś mnie był. Nie, on jest u mnie. Przyszedłeś?
Ja jestem daleko od ciebie.
Dobra, lecę. Tu jest gościu.
Dobra.
Hello, hello. Hello, hello, I'm friendly.
Ja mam daleko do ciebie, nie?
Hello, hello, I'm friendly, I'm friendly. Don't shoot. Weź się, bo mnie wali.
To jest tu.
Ale...
Don't shoot, don't shoot, don't shoot, guys.
To idź w moją stronę.
O, i mnie dojechał. Da, idę. Tylko że tu ludzie są na mnie, nie? Jak coś.
No dobra, no to po prostu idź w moją stronę. No po prostu jak najdalej będziesz mógł iść, ja idę powoli, żebym
Tata, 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 tata.
moby ten. Dobrze, misiu! Moby uciekają.
No, we don't. I'm pre-loaded, I don't have anything. You don't have to kill me. Dobra, dojechał mnie. <sighs> Tam są ludzie, no na piętrze, o widzisz.
Zajebiście. Gdzie jest jakiś idę? Gdzie tu jest wyjście? Idę do wyjścia.
Wiesz, co by tu dało, jakby dali coś typu reanimację, kurwa, że możesz, wiesz, odradzać ziomka, nie?
Możesz, ale w sensie, że tutaj, w tym.
Co?
Ale tu nie, ja tu nie widzę, powaga, jakby to miało jakieś przełożenie na fabułę, czy coś, że uczysz innych. Tu nie ma. Mało kiedy dostajesz cokolwiek lepszego, wiesz, broń, czy cokolwiek, jak zabijesz kogoś. Tu nie ma czego, nie, nic to nie daje. To jest po prostu trollowanie i tyle. Widzisz kogoś i walisz. To jest... Nie wiem, nie ogarniam tego.
Ja nie mam niczego, po prostu lecę do wyjścia.
Dobra, Grzesiu, wiesz co? Ja będę później. Masz rację, ta gra jest kurwa jakaś zjebana. Coś się stało ze mną na przestrzeni ostatnich dni.
No i mówię ci, że tutaj dosłownie, no... Jak ja, co ja oglądam ludzi, ja już sobie pooglądałem ostatnio trochę, jak to wygląda. Tutaj raz, że wszyscy lecą na freeloadzie tylko po to, żeby się napierdalać. Bo już mają wszystko. Albo wiesz, mało co mają do zbierania i jedyne, co im zostaje, to nawalać ludzi. I tyle.
I chyba będzie trzeba tak robić po prostu. Dobra, ja będę później.
Dobra, na razie.
Będę się odzywał jak coś. Narka.
Dobra, nara. Zobaczymy, co na tej mapie.
Nie. Potalimy.
Uff. Totalnie bez sensu. Łup, łup, łup.
Gdy ja pójdę.
Co?